Defibrylator A E D znajdziecie w miejscu, gdzie będzie serce z błyskawicą i krzyżykiem. Zabieramy defibrylator i biegniemy do poszkodowanego. Otwieram futerał i szukam przycisku włączenia defibrylatora.
Zdejmij ubranie z klatki piersiowej pacjenta.
Defibrylator zaczyna do mnie mówić.
Otwórz szare plastikowe pudełko i odklej białe samoprzylepne elektrody.
Zaczynam wykonywać jego polecenia.
Przyjrzyj się dobrze schematom na białych samoprzylepnych elektrodach. Odklej z szarego pudełka białą elektrodę. Przyklej elektrodę dokładnie tak, jak pokazano na rysunku. Dociśnij mocno do gołej skóry. Odsuń się od pacjenta. Trwa analiza rytmu serca. Wskazana defibrylacja. Wciśnij pomarańczowy migający przycisk. Defibrylację wykonano. Upewnij się, że wezwano pogotowie. Można bezpiecznie dotykać pacjenta.
Dzwoniłeś na pogotowie?
Rozpocznij reanimację. Jeżeli do prowadzenia reanimacji potrzebujesz pomocy, wciśnij migający niebieski przycisk. Ułóż dłoń w taki sposób, aby nadgarstek znajdował się na środku klatki piersiowej, pomiędzy piersiami. Połóż dłoń drugiej ręki na grzbiecie pierwszej. Uciśnij klatkę piersiową pacjenta na głębokość pięciu centymetrów. Masuj zgodnie z rytmem.